Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj szykujemy się z rana, robimy małe spa, później jedziemy do Krakowa, więc trzeba sobie troszeczkę dogodzić, bo później w hotelu już nie będę sobie dogadzać taką super pielęgnacją.
Dzień dobry. Muszę teraz tak leżeć, bo jak nie będę tak leżeć, to mi zsuną się płatki, bo one się nie trzymają dobrze. Ale wtedy <laughs> leci mi koszulka z włosów i takie to jest właśnie życie, kiedy chcesz sobie zrobić kosmetyczną przyjemność. No cóż. Mam dosyć duży problem, bo nie wiem, co mam zjeść na śniadanie. Mamy mocno pustą lodówkę, bo jedliśmy catering, a na zakupy dopiero po powrocie z Krakowa pójdziemy. Mam nuggetsy, resztkę ogórków konserwowych i chyba po prostu zjem nuggetsy, zjem to, mam jeszcze o, jakieś jabłko, więc sobie wezmę jeszcze takie warzywko do tego, no i nic więcej nie wymyślę, bo naprawdę mam pustą lodówkę i gwarantuję Wam, że w następnym odcinku będzie już nieco lepsze jedzenie, ale dzisiaj po prostu trzeba coś wyjeść z tej zamrażarki, z lodówki, bo serio wieje. Nie mam żadnego, mam, wiecie co? Ze świeżych warzyw mam cebulę, więc niezbyt fajny posiłek. Bardzo ładnie pachną te nuggetsy, tak naprawdę mocno kurczakowo. Zrobię je na patelni, bo wtedy wychodzą najlepiej, a chcę mieć rzetelny test, rzetelną opinię takich właśnie nuggetsów z Garden Gourmet. W ogóle z Garden Gourmet jest mój ulubiony burger, taki sens- sensational, nieważne. Zaraz oczywiście po Beyondzie, ale Beyond jest drogi i rzadko gdzie można go dostać. Więc mam nadzieję, że te nuggetsy też będą pyszne, bo pachną przewspaniale. Takim totalnie kurczakiem. Totalnie kurczak. Mam ogórka, mam jabłko, a tu zrobiłam taki sos majonez, ketchup, sól, pieprz i świeży czosnek. Czekamy już tutaj jeszcze na nuggetsy i to jest wszystko, na co mogę sobie teraz pozwolić. Później będziemy w trasie, w samochodzie. Też nie wiem, co zjemy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie dzisiaj, ale dzisiaj jest taki totalnie dzień. Nie mam z czego gotować i nie wiem, co zjemy, bo będę w trasie. Tak mógłby się nazywać ten odcinek. Co jem w ciągu dnia, kiedy nie mam z czego gotować i będę w trasie. Dobry, witam Was. Zapraszam na nową serię na moim kanale Kącik Czytelniczy. Oczywiście żartuję, że to nowa seria. Natomiast teraz książki bardzo dużo, dużo bardzo jest książek teraz w moim życiu. Bardzo dużo czytam. Uwielbiam to, że czytam książki i w końcu to mi sprawia przyjemność. I czytam książki, które mi się podobają, A nie wmawiam sobie, że żeby czytać jakieś rzeczy, które, które będą dobrze wyglądać, jak powiem, że przeczytam. Tak kiedyś, kiedyś właśnie to byłam ja. Potem znienawidziłam książki, a teraz w końcu odkryłam, że można super książki czytać i ja czytam tylko romanse i to jest najlepiej sprawdzony czas. Szczerze, jakbym mogła wybrać, czy, czy do końca życia mogę czytać tylko książki, czy oglądać filmy i seriale, idę w książki od razu, bez zastanowienia. Dlatego przeczytałam ostatnio cztery papierowe książki. Jestem podjarana tym, że to jest papier, bo większość książek przeczytałam w e-bookach, to chcę Wam po prostu o tym opowiadać. Więc Wam e, opowiem trochę o tych czterech książkach, a później Wam pokażę piątkę gagatków nowych, które sobie kupiłam, bo nie mogłam się po prostu oprzeć. Ja czytam na Legimi książki, ale tam niestety, pomimo że tam jest bardzo dużo książek, to niestety nie wszystkie książki tam są, które chciałabym przeczytać i mam taką swoją listę książek, które chcę przeczytać e, i nie ma ich na Legimi, dlatego będę sobie je kupować i czytać w papierze, a przed zakupem zawsze sprawdzam, czy się przypadkiem nie pojawiły, ale w ogóle na przykład nie ma jakiejś autorki na Legimi, więc nawet nie liczę na to, że się pojawią. W każdym razie przejdźmy już do rzeczy. The American Roommate Experiment. To jest książka, która ma swoją jakby pierwszą część, może nie część, bo to dzieje się w tym samym uniwersum i zamówiłam ją, e, mówiłam ją już, e, tylko że właśnie no, zaczęłam czytać od drugiej części. Ja zazwyczaj e, czytam e, Enemies to Lovers, uwielbiam, kiedy bohaterowie na początku się nie lubią, wręcz nienawidzą czasami i po prostu sobie dogryzają, a tutaj mamy taki, taką trochę bardziej przyjaźń, więc e, dla mnie jest to mniej ekscytujące do czytania. Natomiast bardzo fajna książka. Dziewczyna jest e, pisarką, ale straciła wenę, kompletnie ma, ma blokadę pisarską. Współlokator nie z wyboru, mieszkają razem w mieszkaniu jego kuzynki. On postanawia zabierać ją na eksperymentalne randki, żeby odblokować ją, żeby pisała. Naprawdę, bardzo dobra książka. Nie jest to jedna z moich, wiecie, top ulubionych książek. Może kiedy napiszcie, czy chcecie poznać moje ulubione książki, bo mam już taką malutką listę. I jest to książka bardzo przyjemna, fajnie się czyta. I kolejne trzy książki, które przeczytałam, to są trzy książki od Lynn Painter. Z tym, że ja przeczytałam wcześniej trzy książki od niej i one były bardziej takie wyższe ograniczenie wiekowe. To ograniczenie wiekowe tutaj na jednej książce jest napisane, że jest to czternaście plus i to są takie książki, kurczę, wiecie co, ja bardzo lubię tę autorkę. Bardzo lubię czytać jej książki, bo ma bardzo, bardzo fajnie pisze, tylko że mm, szczególnie te właśnie takie bardziej młodzieżowe, bo to są już takie totalnie młodzieżowe książki, są dla mnie trochę, trochę za słodkie. Kurczę, wiecie co? Wiadomo, romanse zawsze mają, ym, taka jest, taki jest po prostu, taka jest kolej rzeczy, że romanse mają szczęśliwe zakończenia. Nie czytałam, czy, przeczytałam bardzo dużo książek już, ale nigdy nie przeczytałam książki, w której było nieszczęśliwe nieszczęśliwe zakończenie, więc jakoś zawsze się tego spodziewam, natomiast po prostu te książki były troszkę takie dla mnie Przesłodzone. Z tych wszystkich trzech książek ta najlepsza, chociaż tak jak Wam mówię, no one są strasznie przesłodzone. To jest takie, takie słodko, słodko po prostu pierdzący, pierdzący finał. A dodatkowo jeszcze, jeżeli chodzi o tę Lynn Painter, to mam z nią jeden malutki problem. Jej epilogi są dla mnie takie... Takie, że kurczę, więcej bym oczekiwała. Te epilogi są takie, nic tam się nie dzieje, a ja lubię na przykład epilog pięć lat później, dziesięć lat później, żeby wiecie, żeby takie mieć przypieczętowanie, potwierdzenie, że oni są ze sobą, mają dzieci, coś tam, zaręczyny, ślub, bla bla bla, że wszystko się układa. A to jest takie... O. Chodźcie, teraz zjemy trochę y, nuggetsa. O, mam was na statywie. Słuchajcie, sprawdzimy tego nuggetsa, bo gadam o tych książkach, a śniadanie czeka. Pachnie, mm, pachnie dobrze. Najpierw gryzę bez niczego, a później z tym sosem, chociaż nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że dodałam tam ketchup. To jest nuggets. Mmm, jaki on jest kurczakowy. Mhm. Nie jest suchy. Szkoda, że nie mam mojego ulubionego majonezu Deweleja, bo się skończył. Użyłam go wege, więc to nie będzie to samo. Mhm. Dobry nugget. Muszę przepić i wracamy do kącika książkowego. Mam coś na zębach? Wracam z książkami. Teraz pokażę Wam nowe nabytki. Mam nadzieję, że będą fajne. The Spanish Love Deception. To jest właśnie ta książka, ta pierwsza część. I tutaj będziemy mieć fake dating, więc super. Będzie udawany chłopak, będzie udawana dziewczyna, więc myślę, że to będzie fajne. Później mamy książkę, o Boże, ponad pięćset stron, więc zazwyczaj te książki mają trzysta czterysta, które czytam. Marriage for One, Ella Maise. Wzięłam tę książkę, bo tak jak Wam już mówiłam, bardzo lubię temat y, fake dating, aranżowane małżeństwo, aranżowany związek. Uwielbiam ten temat, bo jest to jakieś takie, no nie wiem, dobrze mi się to czyta, bo zazwyczaj ci ludzie się nie lubią, a ja <laughs> bardzo lubię czytać książki. Powiem Wam, jak jest książka Enemies to Lovers, jest książka Friends to Lovers, to ja idę w ciemno w Enemies, bo ym, mam wrażenie, że te książki, yy, gdzie, gdzie, gdzie przyjaciele przeradzają się w yy, kochanków, są takie bardziej nudne, bardziej miałkie, wiecie o co chodzi. Po prostu jak jest Enemies, to jest ogień, jest po prostu, są przepychanki słowne, są jakieś takie mm, docinanie sobie, uwielbiam to. Dlatego mam nadzieję, że może tutaj też się to uda. Zobaczymy, zobaczymy, ale tutaj jest, w tym związku wszystko zaczęło się w odwrotnej kolejności. I trzy książki to są książki Ali Hazelwood. One chyba są z tej samej serii, nie jestem pewna, ale to okład, uwielbiam te rysunkowe okładki. Takie trzy książki, one wszystkie są osiemnaście plus, więc zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Dobra, pakowanko gotowe. Wszystko mam. No i co? Jedziemy do tego Krakowa. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś korków na autostradzie. Mam nadzieję, że nie będziemy jechać dłużej niż trzy godziny.
Musimy jeszcze zajechać po coś do żarcia. Zrobiłam sobie kawę na drogę, ale nie mam nic do jedzenia. Może pojedziemy do Gorąco Polecam, bo to jest dobra piekarnia blisko nas i ma dobre kanapki, rogaliki, więc coś zgarniemy, żeby zjeść w samochodzie. A w Krakowie pójdziemy na jakąś szamę, tylko jeszcze nie zdecydowałam na co. Zastanawiałam się nad weganikiem i nad e, takimi burgerami z boczniakami, ale e, jeszcze się okaże. A tymczasem zbieram jeszcze do plecaka y, klamoty i mamy wszystko. Ostatnio mam fazę na, na lody wszystkie, które mają napisane, że są kwaśno-słodkie. I kaktus jeden, co kupiłam go w Kauflandzie, naprawdę był kwaśny. I zobaczymy, jak będzie to smakować. Kocham wodne lody. To był jedyny, jaki był na stacji. Jest dosyć kwaśne. Mm. Mocno owocowe.
Jedziemy do Krakowa dosłownie na jedną noc. Trzeba też umyć furkę po trasie, bo to, co się dzieje na trasie z furką, no to jest tragedia. Bierzemy jakiś tani hotelik i, i lecimy na jedzenie.
Testujemy lemoniadę z nutą sosny. Mega dobre.
No, a mirabelka ci nie będzie smakować.
W ogóle, że jest kwaśne. Wow, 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 jest boczniak. A, a bomfa.
To była
To jest idealna bułka. Mhm.
Śniadanko w Koście, bo miałam jeszcze kupony ze współpracy, więc po co płacić, jak można mieć za darmo. I lecimy już do urzędu. To będzie ślub taki dosyć mały, było nas chyba sześć czy siedem osób, jak nie mniej. I później byliśmy w restauracji, pojeść po prostu, posiedzieć, pogadać, nic wielkiego. Ja na takim dużym ślubie i weselu byłam tylko dwa razy w życiu jako dziecko. Jakoś nie jestem z tego powodu rozczarowana. Dla mnie takie imprezy tyloma osobami z głośną muzyką, piciem do rana, to nie jest, to nie jest mój gol. To także ja się cieszę na tak małą ilość ślubów. To by było dla mnie dosyć męczące. Także taki malutki ślubik, super, bomba. Dosłownie perfekcja.
Dzisiaj zamierzam cały dzień jeść truskawki. Najpierw zrobię naleśniki z serem i truskawkami i zrobię takiego naleśnika omleta. Po prostu dam jedno jajko, trochę mąki, trochę mleka i zrobimy takiego jednego naleśnika, bo nie potrzebuję po prostu więcej. Te truskawki to jest jakaś po prostu bajka. Nie mogę przestać jeść truskawek. Dobrze, zróbmy to śniadanie, bo jestem już trochę głodna, bo już jest trochę późno. Trochę dodam proszku do pieczenia, żeby się fajnie to usmażyło. No i mąka. U mnie to, to jest wszystko na oko zawsze. No i to właściwie nie jest to samo, co taki porządny, fajny naleśnik, ale przynajmniej po prostu szybciej się robi. Da się to złożyć. To jest po prostu najlepsza rzecz do jedzenia, te truskawki z tą bitą śmietaną. Mam jeszcze suple do śniadania, do popicia. D trzy, omega, omega i, i ten, i B dwanaście. Klasyka, codziennie biorę. Ostatnio nawet udaje się nie zapominać, bo domo <laughs> wyciąga je rano. Naleśnik. Mm. Idziemy zaraz na śniadanko do Ajoli. Dawno nie byliśmy na tej pizzy, ale kawa na drogę, na owsianym. Domowa kawa najlepsza.
Widzicie.
Niestety to tyle. Ale dziesięć złotych to kosztowało.
Idziemy tam jeszcze raz do kasy, czy na razie
Idziemy na ściankę, nie na ściankę, tylko do parku linowego. Ja kiedyś byłam, jak byłam dzieckiem, ale teraz jestem totalnie przerażona. Mogliśmy pójść na średnią, ale poszliśmy na standard. Nie jest jakoś mega wysoko, ale ja jestem przerażona. Jak nie, jak nie wrócę, to, to napiszcie miły komentarz, że, że R I P. Poszliśmy do tego parku linowego, no i generalnie co? Przeszłam dwie przeszkody, potem stałam dziesięć minut, płakałam, panikowałam. Tam mnie, do, ludzie mnie dopingowali stamtąd, <laughs> próbowali mnie przekonać, że przecież przejdziesz, przecież dasz radę. Spróbuj tak, spróbuj tak. No i potem ostatecznie przeszłam, ale w połowie się popłakałam, myślałam, że nie dam rady. Potem przeszłam jedną przeszkodę, no a potem już wymiękłam, bo tak, tak gibało. Jak zobaczyłam, jak, jak domo idzie, to myślałam, że oszaleję. No i przyszli po mnie i mnie spuścili na dół. Także ofiara życia Karolina kupiła sobie lody na pocieszenie, ale nie czuję się z tym źle. Grunt to, wie, to wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym. <laughs> Ten lód to jest jakiś kosmos. Chcesz spróbować?
Ale potrzebowałam orzeźwienia. Zapraszam na przegląd zakupów. Musiałam pójść do drugiego sklepu, do Kauflanda, bo nie było mleka żadnego w Biedrze, a pojechałam do Biedry po to, żeby kupić Alpro na promce. Ale wróćmy do zakupów. Młode listki to jest moja ulubiona zielenina, zaraz obok rukoli. Nie, nie obok rukoli, tylko roszponki. Alumina sałatki, ziemniaki do obiadu, makaron, spaghetti, bo nie wiem, ile mamy w domu. Dwie rzodkiewki, bo były dwie za, jed- za cenę jednej. Moje ukochane piwka z Kauflanda, tutaj jedno już otworzone, bo sobie piję. Rama, bo chcę kupić po weekendzie truskawki, więc rama musi być. Jeden jogurt, dwa mleka owsiane do kawy. Wybrałam najtańsze, jakie było w Kaufie, takie ze smacznych. A to jest bardzo dobre. Wzięłam sobie na smak trochę czereśni. Już spróbowałam i są tak dobre, wow, dawno nie jadłam czereśni. Do tego na razie nie mam truskawek, więc wzięłam sobie dużo brzoskwini. Do tego jedna cukinia, jeden ogórek. Pomidory malinowe i trochę się porozwalały oczywiście. Trzy marchewki, borówki, sznycle, cebulka czerwona. To wzięłam, słuchajcie, bo to był mój ulubiony burger. Zmienili teraz opakowanie, więc jestem bardzo ciekawa, czy zmieniła się też, też formuła, smak, cokolwiek. Trzeba to sprawdzić, bo po prostu boję się, że zepsuli mojego ukochanego burgera, bo kiedyś kochałam z Hełry, ale coś się tam podziało w tym burgerze, coś dziwnego. E, taki serek, on jest przepyszny, czerwone pesto oraz chipsiory.